Cześć, witam Was w kolejnym już odcinku Simsów. E, Hamlecik jedzie właśnie sobie do pracy. Podlizuj się szefowi, tak mi ostatnio ktoś poradził w komentarzach, abym tak robiła i że będzie niby lepiej, będą awanse i w ogóle. Anastazja też chyba do szkoły zaraz sobie będzie jechała, zaraz to zobaczymy. Dzisiaj masz do szkoły? Masz do szkoły, dobrze. Na godzinę dziewiątą. Telimena na godzinę również dziewiątą. Czyli poczekamy, aż, przyja- aż przyjedzie samochód i autobus. Pojedziemy sobie do pracy i wtedy, wtedy nie wiem, nie wiem, może wam coś pokażę fajnego w Simsach. No, chyba wam coś pokażę. <laughs> Dobra, e, Anastazja leci sobie do pracy, do szkoły. Jeszcze praca nie tak szybko przed nią, telewizor się zepsuł. Trzeba go wyłączyć. Dobra. Technik naprawczy przyjedzie sobie, dobra, niech sobie przyjedzie. Normalny wysiłek? Chyba normalny wysiłek, prawda? Tu będzie ok. A co, w końcu Telimena nie pojechała? Nie pojechała? Nie wiem, nie wiem. Dobra, niech ona tam sobie siedzi, niech mnie nie denerwuje tylko. Yy, a może się nam uda odwiedzić tych sąsiadów? O. Kurde, muli mi się, ale to nic. O, odwiedź rodzinę, odwiedź, w końcu wam pokażę, jak się odwiedza rodzinę. Znaczy, wiecie, jak się odwiedza, bo, bo nieraz nie odwie- bo nieraz odwiedzaliście, ale, ale chodzi o to, że to są Sims i w Simsach inaczej jest. No nie, mul się, no. Dobra. Idziesz, idziesz, odwiedzasz tą rodzinę. Dobra, idziesz ją, odwiedzaj ją. I zaraz wam pokażę, jak ona na przykład coś tam zrobi, czy będzie chciała się wykąpać, nie wiem, załatwić swoją potrzebę na przykład, na przykład. Czy coś tam. Patrzcie. Przykładowo idę sobie wziąć prysznic. I, i on, on, właśnie on. Dobra, na prysznic mi jeszcze pozwolił, ale przynajmniej pójdę spać w jego łóżku i zobaczymy, czy, czy będzie miał do mnie jakieś sapy. Nie ma do mnie sapów? O, jest. Się zachowuje, pora wyjść, widzicie? I to jest moim zdaniem nienormalne, bo to jest mój sąsiad, mój sąsiad, tak? Mój sąsiad, który mnie, nie wiem, wygania, tak? Z własnego, yy, z własnego pomieszczenia, w którym teraz przebywam, tak? Ale nie, to jest nie fair, bo przecież to jest mój sąsiad, nie wiem, trzy kroki od moich drzwi, a on mnie wygania?
Takie są Simsy właśnie. I czego one uczą? Nie wiem, nie wiem. Trzeba się nad, nad tym naprawdę głęboko zastanowić, bo, bo ja powiem tak, one nie uczą nic, bo naprawdę. Nie, tam nic to nie, ale mało uczą. E, moim zdaniem wolałam The Sims dwa, ale tak jak właśnie tam już komuś odpisałam, aktualnie nie posiadam Simsów, The Sims, no Simsów, The Sims dwa. Ale może jakoś zdobędę, to będę też właśnie robiła filmiki z tej gry. Jak zdobędę, oczywiście, nic nie obiecuję wam. Bo wolę nie obiecywać yy, czegoś, czego nie jestem pewna, czy mi się uda zrobić, prawda? Ale to jeszcze się zobaczy. Zobaczy się. No i Murzynek poszedł do szkoły i białe dzieci ją zaakceptowały chyba. Zobaczymy, jaką ma ocenę. Ma, lep-, ma lepszą ocenę? Nie, czy dopiero. Ale będzie musiała jeszcze pracę domową w tej chwili odrobić. Ale na pewno zaraz nie odrobi, bo ten, bo będzie jej się chciało spać i nie odrobi pracy domowej. Yy, aha, jeszcze tam ktoś mi pisał, że dom jest za duży. Jeszcze raz mi ktoś pisał. Ja, po, ja powtórzę to już ostatni raz, dobrze? Ja wiem, że mój dom jest za duży, wiem, widzę to, jak gram, mam to przed oczami, ale po prostu nie zmniejszę już, już tego domu, dlatego że tu są krzaczki, tu są kwiatki, tu są moje kochane słoneczniczki. Kwiatki też. I nie zmniejszę już, bo to jest zbyt dużo pracy. Po prostu mi się nie chce. Taka jest moja odpowiedź. Nie chce mi się tego robić. Wiecie, mogłabym to zrobić, ale nic w tym nie widzę. Czy bym... No nie wiem, no. Chcecie, to po prostu sobie zmniejszcie swoje domy w tej grze i, i tyle. Nie wiem. Ja to, ja to widzę w ten sposób. Yy, I tak, no i nie zamierzam zmniejszać mojego domu, bo, bo to jest mój dom i, i, i już, o. I to jest moja posesja i, i tyle. No. Właśnie tak. A tu sobie teraz Anastazja poszła spać. Yy, czyli tak, ja się z wami żegnam. No kiedyś musi nadejść ten czas, żeby się pożegnać w filmiku, dlatego się z wami żegnam. Yy, pozdrawiam was yy, i tak, no. I ten, no. I pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.